Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Czytam sobie czasami Wasze komentarze. Staram się na większość odpowiedzieć. Czasami nie mam czasu, aby odpowiedzieć na wszystkie, chociaż to słowo nie mam czasu to taka trochę bzdura, prawda? Jak ktoś nie ma czasu, to znaczy, że tak naprawdę coś nie jest jego <laughs> priorytetem. Mi się podoba, jak nieraz a, ludzie do mnie mówią: ale fajnie, że ty tak biegasz i ćwiczysz. Też bym chciała, ale nie mam czasu. No nie jest to do końca prawdą, bo gdyby bieganie było twoim priorytetem, to na pewno byś na to znalazła czas. E, więc nie zawsze mam ochotę odpowiadać na niektóre komentarze. Nie zawsze jest to moim priorytetem. E, szczególnie zniechęcam się w sytuacjach, kiedy ewidentnie nie ma po drugiej stronie woli, aby spotkać się chociażby gdzieś w połowie. Bo jaki jest sens rozmowy? Jaki jest sens złapania choćby jakiejś wątłej nitki porozumienia, kiedy ja mówię, że coś jest białe, a druga osoba mówi, że coś jest czarne? No ewidentnie nie rezonuje. <laughs> No ale i tak musi być. W każdym razie dziękuję Wam za tak duży odzew. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze. I to jest wspaniałe z jednej strony, że jesteśmy tak różni, że świat jest tak bardzo różnorodny, bo zobaczcie, jakie to życie byłoby nudne, gdybyśmy wszyscy patrzyli w jedną stronę. A tak jest jakaś zabawa, jest jakieś urozmaicenie, coś się cały czas dzieje.
Ale dzisiaj chciałabym Wam zaproponować takie miejsce, w którym to miejscu wszyscy jesteśmy w stanie się pogodzić. I to jest miejsce ciszy. I zobacz, gdy ja nic nie mówię i ty nic nie mówisz, to jesteśmy jednym. To jest między nami jakieś porozumienie, jakieś głębokie, niezakłócone niczym porozumienie. I jak to jest, że każdy z nas w każdej chwili ma do tej ciszy dostęp? Bo może być hałas, ale zobacz, że hałas jest tylko chwilowy. Twoje myśli mogą hałasować, ale pod spodem jest zawsze cisza. I cisza musi być, chociażby po to, aby ten hałas mógł się wyodrębnić. I zobacz, jak się czujesz, kiedy choć na chwilę usiądziesz w ciszy, bez oceniania, bez interpretacji, bez nadawania jakichkolwiek etykiet. Po prostu cisza. I zobacz, że ta cisza nie ma żadnych granic. Że ta cisza nie jest obiektem. Nie można jej zmierzyć, zważyć. Ale wiemy, że jest. I ta cisza obejmuje wszystko. Ta cisza pozwala na każdy komentarz. Ta, ta cisza pozwala na każde tak i na każde nie. Na każde wiem, wiem, na każde nie wiem, na każde lubię, nie lubię, podoba mi się, nie podoba mi się, zgadzam się, nie zgadzam się. W tej ciszy mieści się absolutnie wszystko. <laughs> I zobacz, jak to dobrze pozostać w ciszy. Jaki to jest luksus pozostać w ciszy. Jak robi się lekko, kiedy jest cicho. A hałas jest tylko chwilowy. Zobacz, że hałas pojawia się tylko na chwilę i przemija. Ale cisza pozostaje. Cisza jest cały czas. I nie byłabym sobą, nie byłabym tą Gosią Małgosią, gdybym nie zapytała cię na koniec, kim jesteś? Czy jesteś hałasem? Czy jesteś tą ciszą w swojej istocie? Trzymajcie się. Do zobaczenia.